Siema, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Titanica. A od razu przejdę do rzeczy, czemu mam 418 milionów gemów. Ale to tylko dlatego, że siedziałem z 2 godziny chyba na Trading Plazie i sprzedałem te wszystkie mastery potki. I coś jeszcze się sprzedało, ale nie wiem dokładnie, bo nie patrzyłem. Patrzyłem tylko, że mi się na masterki sprzedały. <clears throat> Ale w sumie to można zaraz sprawdzić. Na historii budki. A, o, tsunami się sprzedało. Huge potki i sekret. Nawet nie widziałem, że sekret mi się. Więc ciekawe. Od razu mówię, <clears throat> że mały konkursik wlatuje na 3 Huge Snow Elfy. Co trzeba zrobić? Subskrypcja, łapka i napisać nick w komentarzu. I z tych wylosuję. Tylko wysyłacie mi nick, <clears throat> na który będę mógł wysłać wam w mailboxie. Mailboxie? No. Mailem, mailboxem. No mailboxem wam wyślę po prostu. Żeby nie wchodzić tam do siebie, coś jeszcze. Więc wolę wam mailboxem wysłać i mieć spokój. Więc jeszcze raz przypominam. <clears throat> Subik, łapka, no i napisać w komentarzu nick i to wszystko. Losowanie będzie na odcinku, który pojawi się 18. Więc macie czas. Tam trochę czasu macie. I szczerze, <clears throat> zastanawiam się, czy nie sprzedać tej Huge Player Pandy, ale nie, nie sprzedajemy. Chociaż jakiś huge by się przydało chyba posprzedawać. No nie wiem. Okej, czyli Daycare'a 500.
No i tak, 800, 500, 500. Aha, czyli level też się różni chyba. 900. No i mam dodatkowe miliony. No, jesteśmy w połowie tak do biliona mniej więcej. I ja cały czas biorę udział w tych licytacjach. I nie, nic nie dropię ani na jednym, ani na drugim koncie. Już używam nawet tego <clears throat> automatycznego, ale one też nic mi nie dają. Co prawda mógłbym tam chyba kilka huge'y przerzucić z drugiego konta. I no i tak tam są takie droższe, a i tak ich nie używam. No niby można, ale zostawię tam do farmienia te rzeczy. Chociaż w sumie piniaty. Dam te piniaty, niech mają. No, ja ich nie zużyję. Nie, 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 nie. Jakby nie śpieszy mi się ani nic. Te sobie zostawię. Może... O, <clears throat> trochę z ceną zleciały, nie wiem przez co. O, ciekawe, bardzo. Co on ma? Ma jakiś coś. Dobra, my się widzimy za 10 minut. Plus minus. Może mniej, może więcej. Więc dobra, widzimy się po prostu za chwilę. Okej, jestem po 10 minutach, no tak plus minus siedzenia. Nic się nie sprzedało. I to mnie irytuje. Może bym wrzucił tam bundle jakieś? Może tak mi się uda? Coś tam, coś tam pozarabiać. A jak nie, to trudno. Po prostu albo sobie poawkuję w nocy, albo sobie po prostu na następny dzień też poawkuję Na Trading Plaza, ja tylko tak z rana, żeby nie było. No, tak to co? Bo czekałbym jakąś chwilkę. Zobaczył, czy się posprzedaje coś, może coś się sprzeda, coś nie. Nie wiem. Ale tak to się z wami widzę za krótką przerwę. I sprzedało nam się, no, sporo. Huge poszedł, gifty. W sumie to. A, i piniaty. A, i trochę party boxów, ok. Ciekawie. No to ile? Dzisiaj chyba ze 100 milionów zarobiliśmy. Ładnie, ładnie. <clears throat> No ale to zasługa tego Huge'a. Bo on 50 milionów był warty. <clears throat> Ja nawet rapem nie sobie nie kupię. No trudno. Dobra. Pamiętajcie o konkursie, a my się widzimy już w następnym odcinku, więc do następnego. Trzymajcie się i cześć.